Koperta zapieczętowana. Wow. Pani Natalia i pani.
W pakiecie mamy koszuleczkę i szalik.
Koszulki w jednakowym kolorze, rozumiem granatowym wszystkie.
Oczywiście tak, jak przystało.
Jeszcze dokładnie tak naprawdę nie widziałem szalika ani tego. Koszulkę dopiero teraz zobaczyłem. Szalik taki. Bilety, trochę się ostałem w kolejce. Od siódmej trzydzieści, czekając, żeby odebrać jeden z pierwszych biletów.
Kolega od siódmej trzydzieści to od której?
Od siódmej czterdzieści pięć.
Tych gadżetów więcej, czyli masz dla siebie i dla znajomych pewnie.
Dla siebie, dla znajomych, no w sumie no dwanaście biletów no odbierałem.
O lety, to sporo. To znaczy, że nie jesteś ze Szczecina, pewnie musiałeś przyjechać.
Nie, nie, jesteśmy no ze Szczecina, tylko żeby nie, nie tworzyć sztucznej no, kolejki. E, szalik e, i koszulka to ta, tak no wygląda. Żeby nie tworzyć sztucznej no kolejki, to o, pomagam znajomym.
No niestety ja się nie załapałem na bilety i to jest tylko dla rodziny.
Rozumiem, czyli co, jedzie żona, córka, teściowa?
Chrześniak razem z kolegą i to z daleka, ze Szwecji. Przylatuje specjalnie do, na puchar do Warszawy.
Czyli udało się dla nich te bilety uzyskać. To też musiałeś w kolejce stać.
Oni, oni kupywali sami przez internet, czekali tylko, żeby dostać, jak było z P Z P N bilety, to nie było możliwości. Trzy komputery oblegały, żeby kupić bilety. Nie udało się, dopiero od, na stronie Pogoni kupili bilety.
Czyli do Warszawy samolotem i tam będą dopingować.
I będą dopingowali Pogoń. Przy śpiewach wszystkiego się uczą, także nawet będą ze szwedzkim akcentem, ale będą śpiewali.
To twój pierwszy finał, czy już miałeś okazję?
W tamtym roku byłam.
To, że byłaś w tamtym roku, nie zniechęciło cię?
Nie, przeciwnie, zmotywowało, żeby to wrażenie ubiegłoroczne troszkę sobie poprawić. I mam nadzieję, że się poprawi.
To jest mój drugi finał, w zeszłym roku byłem też. Tym razem mam nadzieję, że, że wrócimy no szczęśliwi.
No właśnie, nie zniechęciłeś się po ubiegłorocznym.
Nie, nie, trzeba, trzeba no wierzyć i no, Pogoni się to no, należy, patrząc przede wszystkim na to, jak gra.